Cześć, Asiu.
Piękne.
Słuchaj, piękne.
Hej.
Gratulujemy w imieniu Extreme i e, no i co, powodzenia przy następnej obronie.
Dziękuję bardzo.
I tutaj mamy jeszcze to- coś na słodko.
Dziękuję. Że nasze, nasze barwy.
Także o tak, tak, małe słodkości.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, gratulujemy.
Dziękuję ślicznie. Witam wszystkich, Joanna Jędrzejczyk, mistrzyni wagi słomkowej U F C. Dziękuję Wam za wsparcie i za to, że oglądaliście moją walkę na Extreme Sports Channel. Oczywiście zapraszam Was do oglądania moich kolejnych pojedynków.
Aśka, od, od walki minęło już trochę czasu. Czy, czy widziałaś swoją walkę potem na, na wideo?
No nie, jeszcze walki nie widziałam, ale otrzymuję codziennie masę wiadomości, e, i w sumie od moich bliskich najwięcej, że nie mogą przestać oglądać tej walki. E, ja wiem, że walka była długa i może gdzieś niektórzy czekali na szybką walkę, ale e, taki jest sport, to nie zawsze wszystko pójdzie szybko i łatwo, a tym bardziej, że to są walki mistrzowskie, spotykają się zawsze najlepsze e, zawodniczki. E, cieszę się, jestem zadowolona z tego pojedynku. Mój trener oglądał ten pojedynek na e, dobę po, po, po walce, dzwonił do mnie, mówił: Asia, naprawdę było super, zrealizowałaś plan. Oczywiście widzimy jakieś błędy, które popełniłam, chcemy je jak najszybciej poprawić i, i, i dążyć do perfekcji.
No właśnie, mówisz, że wzięłaś jakieś błędy z całego świata, w sumie płyną, płyną gratulacje dla ciebie, że ta walka była w sposób techniczny przeprowadzona na najwyższym światowym poziomie. To z, jakie błędy, skąd te błędy?
Ojejku, no czasami gdzieś ten dystans, y, nam uciekał, to nad czym pracowaliśmy, ale naprawdę Walerii uderzała bardzo mocno i czasami gdy te ciosy dochodziły, e, do mojej twarzy, to je bardzo mocno odczuwałam i szczerze ma ta dziewczyna takie nokautujące uderzenie, co udowodniła już w niejednej walce, nokautując przeciwniczki czy, czy zadając im knockdowny, także wiedziałam, że muszę być bardzo skupiona, trzymać wysoko gardę. E, gdzieś to mnie trochę stopowało, ale, e, mówię, wiem, wiem, że ja też biję mocno i Walerii to na pewno odczuła, także są jakieś, e, jakieś małe minusiki, które musimy poprawić, także, e, Paweł Derlacz, Szymon Bońkowski do, dołożyli i dołożą na pewno wszelkich starań, abym się dalej rozwijała.
To, to, że dołożyłaś nowe elementy, to było widać chociażby po, po tych kopnięciach. W ogóle pierwszy raz zaczęła, pierwszy raz zadawałaś tyle kopnięć, od razu stanowiłaś rekord. Czy to jest taki trochę, będzie twój znak rozpoznawczy, że w każdej walce będziesz wplatała coś nowego, na co będziemy mieli czekać? Właśnie.
No oczywiście jestem już kompletną zawodniczką M M A, tutaj już nie ma co się obawiać, że ktoś mnie weźmie do, z, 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 e, wciągnie do parteru, e, nie boję się tej gry zapaśniczej, także na pewno mogę dodawać te kopnięcia, coś co jest m-, moją mocną stroną, e, bo stoczyłam wiele walk w Muay Thai, często wygrywając przez kopnięcia właśnie, także na pewno możecie się spodziewać coraz wie-, e, coraz więcej nowych elementów w moich walkach.
Y, zaraz po walce bardzo emocjonalnie po-, podeszłaś do tego, jak, jak wyglądało wręczenie pasa, potem z-, bardzo się mocno rozpłakałaś. Czy to jest tak, że ta walka była dla ciebie jakaś szczególna, czy po prostu tak podchodzisz do tych pojedynków?
Każda walka jest ważna, ja może czasami nie płakałam w oktagonie, ale zaraz po powrocie do szatni, tak, no to są wielkie emocje, które nam towarzyszą, tygodnie przygotowań. Jeżeli ktoś myśli, że do takiej walki się, e, człowiek zdoła przygotować w tydzień bądź w kilka treningów, to, to jest po prostu nierealne. Na to, żeby mieć taką kondycję, trzeba pracować przez kilka tygodni, już nie, nie wspomnę o wcześniejszych treningach takich wstępnych przed, przed przygotowaniami do walki.
E, to są emocje, no mówię, rodzina, bliscy, przyjaciele, którzy są ze mną, sztab, który nad, nad tym wszystkim pracuje, no to są emocje i my jesteśmy prawdziwi. Ja mówię, to jest piękno tego sportu, że często w oktagonie widać e, mocnych, e, silnych mężczyzn, czy właśnie nas, kobiety, e, w warkoczykach i, i może niezbyt komfortowo wyglądających, ale my poza oktagonem jesteśmy normalnymi ludźmi, większość z nas ma rodziny, dzieci e, i to jest, to jest właśnie piękno tego sportu, jak możemy sobie czasami na galach, konferencjach prasowych czy jakichś spotkaniach siąść i porozmawiać jako normalni ludzie, a nie tylko zawodnicy.
No właśnie mówi, że w, że w tym oktagonie czasami wyglądacie różnie. Dana White powiedział, że jeszcze nigdy w życiu nie widział takich obrażeń jak na twarzy Walerii. Czy myślisz, że to rzeczywiście jest prawda, że to były jedna z największych obrażeń?
No nie wiem, nie wiem, taki jest sport, to samo również mi się mogło stać, no jestem w okularach, mam jeszcze kilka siniaków, wszystko już schodzi, opuchlizna, ale też po walce nie wyglądałam zbyt dobrze, ale mówię, kwestia trzech dni i, i, i wrócę do formy.
Wspominałaś o tym, że Walerii była mocno biła, też była bardzo, bardzo ciężka, bardzo, bardzo silną zawodniczką. Czy myślisz zatem, żeby trochę podbić wagę do góry i ścinać więcej przed twoimi walkami?
Oj nie, i tak ta waga z przygotowania na przygotowania idzie wyżej. Jakub Mauricz, mój dietetyk, który nade mną czuwa, który był w ogóle ze mną w Australii, bardzo dobrze mnie do tego przygotował, bo my wychodzimy z założenia, żeby tą wagę podczas przygotowania zachować wyższą, nawet delikatnie ją podbić do tego, aby mieć siłę na sparingi, treningi, bo wiadomo, przychodzi zmęczenie fizyczne, przychodzi później zmęczenie psychiczne i jest, i są, i zaczynają się problemy, kontuzje, a my tutaj staramy się do końca odżywić ciało i głowę. Był ze mną, bardzo dobrze, łagodnie przeszło zbijanie wagi, jak i samo nawadnianie, podbijam kilka kilogramów, także mówię, jestem bardzo zadowolona z tej współpracy i raczej to się będzie w tym kierunku cały czas rozwijało.
Uszkodziłaś rękę, to powiedz jak teraz, czy, czy właśnie to nie boisz się, że to może być trochę taki nawracający problem, bo poprzednio, co prawda co innego ci się stało, ale też tą prawą ręką.
No tak, no mówię, gdzieś mocno biję, jak na tą kategorię wagową, to, to jest M M A, często próbujemy bronić wejścia, e, czegoś jeszcze, nie dociśniemy tej pięści. To było akurat przy ciosie sierpowym, pamiętam tą sytuację, kiedy to się stało, także e, nie docisnął mi się ostatni palec e, w pięść, doszło do złamania piątej kości śródręcza, także e, to jest kwestia operacji, e, naprawy tego i będzie wszystko dobrze.
Zaraz po tobie walczyła Ronda, wielokrotnie mówiłaś, że ona jest wielką zawodniczką, dos- doskonałą, że ją podziwiasz. Przegrała w dość takich bardzo dramatycznych okolicznościach. Co, jaki jest, czy w jakikolwiek sposób zmienił się twój stosunek do Rondy po tej walce i po tym, jak Ronda zachowuje się teraz po pojedynku?
Oczywiście, że nie, już nawet czekam, aż złapię swój telefon i do niej napiszę, chociaż nie wiem, czy jakiekolwiek słowa są w stanie wyrazić e, te współczucie i jej ból. E, nie, dla mnie jest nawet jeszcze większym sportowcem, wierzę, że ona wróci. E, jest niekwestionowaną gwiazdą, jeżeli chodzi nie tylko e, o, o żeńskie M M A, ale światowe M M A. E, to, to jest taki sport i dzisiaj jest się w grze, jutro nie, dlatego trzeba dokładać zawsze wszelkich starań, nie dać się ponieść emocjom, a tam było trochę za dużo tych emocji i po prostu chwila nieuwagi i, i stało się, co się stało. Holly była w doskonałej dyspozycji.
Ale myślę, że Ronda wróci.
Ten, ten rok był dla ciebie niesamowicie pracowity, trzy walki, do tego, do tego non-stop, yy, byłaś w trasie, media, tu cały czas loty pomiędzy Polską a Stanami. Powiedz, jak będą wyglądały teraz najbliższe miesiące twoje.
E, no mówię, za kilka dni lecę do Stanów, gdzie spędzę trzy tygodnie, przejdę operację, odpocznę, trochę będę gościem na gali Aldo, e, Conor McGregor. E, wracam na święta do domu w połowie stycznia, wylatuję ponownie do Stanów, e, być może na trzy cztery tygodnie. E, czeka mnie tam troszkę obowiązków, ale oczywiście połączę to z pożytecznym i, i, i będę, e, trenowała technicznie. Będę czekała na ogłoszenie kolejnej walki, walki i na kolejne zwycięstwo.
A jak ty, czy ty masz jakiś plan, kiedy byś chciała wrócić?
E, nie, nie mam. No, prawdopodobnie mówi się o U F C dwieście, będzie to ogromne wydarzenie, e, ale zobaczymy. No, jeżeli U F C będzie chciało mnie wcześniej, e, wezwać do walki, zrobię to, czego oni chcą, ponieważ ja od tej organizacji, od Dany White'a, od Lorenzo Ferrity, od właścicieli, e, otrzymałam napra-, naprawdę wiele i jestem im za to niezmiernie wdzięczna, jaka szansa została mi dana jako zawodniczce i, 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 i człowiekowi.
Powiedz tylko jeszcze na koniec, jakie to było dla ciebie uczucie walczyć na, na, tej, na tej gali w Australii, no bo po raz kolejny wpisałaś się złotymi literami w historię U F C, nie dość, że niesamowita gala, do tego te rekordy, które pobiłaś, no to jest bez wątpienia jeden z najważniejszych momentów w historii U F C.
No, bardzo się cieszę, e, że takie, e, tak duże sprawy zostały mi powierzone. Ja cały czas sama dla siebie jestem bardzo skromna i, e, nie zapomnę, jak byłam pierwszy raz w U F C, jak oni dbają o zawodników. E, mówię, ojejku, jak tu jest pięknie, to jest po prostu raj dla zawodników i z walki na walkę ja rosłam tam w siłę i, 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 i powierzono mi coraz większe obowiązki, no także to jest coś, coś niesamowitego. Każdemu życzę, żeby tam, żeby doszedł do U F C, a co mowa, stał się, stał się mistrzem.
Myślisz, że na tej gali jako dziewczyny przejęłyście, przejęłyście pałeczkę tego, kto jest największą gwiazdą w U F C? Właśnie, że to dziewczyny pokazały, że to one rządzą?
No, kobiety rządzą. Mam nadzieję, że U F C po prostu popełni kolejne kroki, poczyni kolejne kroki ku otwarciu kolejnych dywizji żeńskich. E, bo to jest piękno tego sportu, mocnego, e, mocnego sportu, ale pięknego sportu.